Ortiz, błagam. Proszę nie bij.
No dobra.
Ten już płacze, żeby go nie zabijać.
To proszę, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Proszę, nie zabijajcie mnie, błagam.
Chodź, chodź. Jak jeżeli to jesteś ty, to cię będę krył. Pokój, chodź. Jak to jesteś ty, to cię będę krył do końca. No chodź tu, proszę. Jak to jesteś ty, chodź, pokój.
Odczep się, zostaw mnie. Zostaw mnie.
Ale zabij go, zabij, będę cię krył.
Zostaw mnie.
Będę cię krył.
Zostaw mnie.
Będę cię krył.
Zostaw mnie. Gdzie my jesteśmy? Bo ja nawet nie ogarniam mapy.
No właśnie, ja nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Pójdziesz ze mną, porobimy jakieś fajne zadania. No.
Ja mam tutaj jakąś pompę do kliknięcia.
Tutaj.
Nie pompę, tylko przykład. Dobre zadania, zajebiste zadania macie.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma ARTREL. Jest to młoda firma specjalizująca się przede wszystkim w składaniu komputerów dla graczy. Jest ze mną taki jeden gracz dzisiaj, który ma właśnie beznadziejny komputer w tym momencie i z chęcią złożyłby coś nowego.
O, witam, witam.
Sylwin, opowiedz nam trochę o tym.
Dostałem go na komunię. Komputer jest dosyć słaby, zacina się strasznie, mało FPS-ów w grach.
To świetnie się składa w takim razie, ponieważ ARTREL ma konfigurator PC, gdzie możesz sam z dostępnych tam części złożyć sobie PC-ta.
Ja chcę nowy komputer, ja już nie daję rady. Mi Minecraft chodzi w 30 i to mówię serio.
Jako że Sylwan jest zielony w składaniu komputerów, to sam konfigurator nam w tym pomoże.
Dawaj AMD.
Obudowa, jaką chcesz obudowę?
Ta po lewo.
Ta?
Okej, może zarąbista.
No ta?
Nie, ta po prawo jednak.
Procesor, który chcesz?
O, najdroższy daj. No dysk taki, żeby mi pomieścił Fortnite'a i Minecrafta, to daj 2 terabajty.
Komputer został złożony, także Sirwen kopiuje ci link, a jeżeli jest jakaś część, którą bardzo chcielibyście mieć w swoim komputerze, wystarczy napisać do nich maila albo po prostu na Instagramie i na pewno dodadzą części, których szukacie. A dzięki takiemu rozwiązaniu zaoszczędzicie na pewno dużo pieniążków, ponieważ składaki są jednak tańsze niż gotowce.
Ja miałem gotowca.
A jak ci się to skończyło? 30 FPS w Minecraft?
No.
A najlepsze jest to, że komputer przyjeżdża do was gotowy. Po prostu go podłączacie i możecie grać. Macie wszystkie aktualizacje i sterowniki już wgrane. No i Sirwen z takim kompem to byśmy więcej FPS-ów.
Taki komputer to marzenie.
Ja ze swojej strony, widzowie, takie rozwiązanie bardzo polecam. Jeżeli chcecie sobie złożyć komputer, a nie macie w ogóle zielonego pojęcia o tym, obczajcie sobie ARTREL, linki macie w opisie. Na pewno wam świetnie doradzą.
Dobra, Legion, opowiadaj, co tam się wydarzyło?
Szybko!
Kalambury! Ile słów, ile słów, ile słów?
Pokaż!
5? 5? 1?
Raz, raz!
Jedno słowo? Jedno słowo.
Wiesz?
Dobra, duża wiedza.
On powiedział, że kurwą.
Taniec!
Czyli ktoś z Fortnite'a.
No to PITRUCHA, jak Fortnite'owiec je...
To jest
Aha!
Panikowałem, bo Janina był ze mną w medbayu i zaczął krzyczeć do mnie, że mnie zabije. O kurwa, dwie osoby nie żyją! Pietrucha przy mnie zrobił te zabijanie tych ludzików.
Pitrucha!
Dobra, Pietrucha, kurwa. Słuchaj, zrobił te ubijanie ludzików i powiedział w miarę poprawny czas.
No ale to jesteś pewien?
No nie jestem, po prostu się przestraszyłem i dlatego nacisnąłem
To
Ja jeszcze muszę
przycisk.
zajebiście!
powiedzieć.
Pompowanie mi zostało.
Tak szybko zrobiłeś taski?
Niemożliwe. Kikuję Janinę! Ja kikuję Janinę!
No dobra.
Nie! Ja nie wiem, tak szczerze. To na stówę on.
Aha.
Czekajcie, a ile pokazywało, że z impostorów zostało?
Dwóch. Dwóch.
Dwóch? Ja!
Dwóch.
Dobra, już.
Okej.
Zabił.
O!
O!
Koniec?
Nie!
Kurwa!
Nie wierzę, jak oni to rozegrali.
Nie!
Wyruchali was jak dzieci. Znaczy, czekaj, tak się...
Co?
Lej.
Bardzo bym prosił, żeby każdy wyszedł z tego pokoju, bo chciałbym zrobić mojego taska w spokoju.
No. Coś kręci, ewidentnie.
Dziękuję bardzo, proszę wyjść.
Dobra, chodź. ANTERIAS leżał rozjebany na drodze, pełno krwi było wszędzie. Ktoś go jebnął na pół.
To ja mu przerwę, chciałbym mu przerwać. Przypominam, że w tej grze nie ma krwi, dlatego na pewno kłamie.
Nie, nie, nie.
Pietrucha wyszedł, ale jak wyszli się, to się zawrócił i do mnie tak. A, i kurwa, i ty nacisnąłeś wtedy to.
Papa.
Kurwa! No co za troll jebany!
To nieźle, multiku.
No to musi być. Dobra, zdejmuję kurwa gacie i pokazuję fiuta.
No to...
Nie wotujcie mnie, proszę, to nie ja! Pewnie jakieś ciało będzie.
No pewnie zajebałeś kogoś.
Co? Poszedłem do Medbaya zrobić te
Dobra, trzeba to obczaić.
Ta, do Medbaya.
kurwa śmieszne ludzi. No to chodźcie. O kurwa!
Okej.
Nie!
To był zwykły dzień, tak samo.
Tak, to był zwykły dzień.
To był zwykły dzień.
To był zwykły dzień.
Będę czwarty raz pod rząd, jakby impostorem, to cię wypierdalam od razu za to.
Nie no, przecież teraz nie powiedziałem tego, to ty to powiedziałeś.
No powiedziałeś przed chwilą dosłownie.
Powtórzyłem po tobie, bo to uczy, ale...
No i dlatego kurwa leżysz, no i kolejna runda jesteś dead.
A wiesz, jak to wyglądało? Ja tam wchodzę i tak.
No napisz do Evrona, niech Evron powie Diablesowi, może dopiero wtedy przyjdzie.
Pojebało cię, aż do takich kroków się nie posunę, kurwa. Aż tak mi nie zależy na Diablesie, nie?
Przepraszam. Może zapytać się Evrona, czy Diables może zagrać.
Nie jestem impostorem w tej rundzie, wybacz.
Już się boję się, uff, boję się.
Chęcią bym cię odpierdolił, ale niestety nie mam takiej możliwości.
Ej, dajcie mu powiedzieć, przecież to on...
Dobra, niech PITRUCHA powie.
A, sorry, przepraszam, śmiało,
Pitruch,
Nie.
śmiało, tak, tak.
mów, o co chodzi, co się wydarzyło?
No tam, no w sumie, no nie wiem, no biegam do nawigacji, a tam leży KUQE biedny.
O kurwa,
Kozak.
Aha, no to
grube,
Super
żeśmy się
grubo.
info.
dowiedzieli.
Ale...
10 seconds later.
Anteriasem znaleźliśmy Multiego.
Ej, ale znowu ty,
Kurwa, jakim głosem, ja
No bo... No mówię, żebym zgłosił, no to zgłosiłem, no.
Nie, no.
To jest drugim podejrzanym? ORTIS i kto jest?
Wy? Nie, ty i Legion to ORTIS.
Co ty? Czemu my?
Bladiego out, Bladi out!
Czemu?
To nie jest
No to...
A.
BLADII.
Ach, ach.
ORTIS wentował cały czas.
No.
Ale jak ja wentowałem?
To co, Ortisa teraz zgłaszamy? Kurczę, jak to nie będzie ORTIS. Jest!
Dobra.
Dobra, zajebiście!
No. O, dobra.
Cały czas za tobą chodziłem, cię śledziłem i słyszałem, jak mówiłeś, że tepa do tasku, więc mogłeś robić taski normalnie, więc jesteś safe w takim wypadku.
Aha. Więc ty jesteś safe na pewno.
Więc to jest albo Janina, albo ten, kurwa, zjeb.
Ty jesteś safe.
No ale...
Ja pier...
Nie no.
Stój przy guziku, stój przy guziku! Kurwa, zrób guzik! No nie!
Przysięgam, nie?
Jest!
No miałeś kliknąć w
Co?
Kurwa.
guzik!
Ale on nie miał guzika.
Ja pier... Coś się długo te taski robisz?
Czekaj, bo ja robię... Nie, proszę, nie zabijaj mnie, błagam!
No to jeszcze ANTERIAS, spokojnie, jakbym nawet cię zabił, widział kurwa wszystko.
Dobra, dobra.
Ja tu...
3 koła subów!
Szery.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, już mogę zginąć, kurwa!
A nie, dobra, sorry.
Słyszeliście, odpierdolcie teraz Multiego, bo
No.
Dobra, ja
Nie, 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 żartuję, żartuję, żartuję.
dostał suby. A, no i dobra.
Zamknęli się, zamknęli się.
Proszę, nie, żartowałem jednak! Suby to nie wszystko, suby to
Cześć Multi, co tam?
Ej,
nie wszystko!
Cześć, co tam? Co tam?
czemu się...
Proszę, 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 suby to nie wszystko!
O, to ty jesteś.
Co, bo co? Bo kolor skóry, tak?
Nie!
Proszę się nie wyzywać.
Co ty gadasz w ogóle? W życiu bym tak nie powiedział.
Panowie i panie, ja zgłosiłem ciało, więc ja wypowiem się.
Dobra, mów.
Ciało było tutaj. I byłem z Ortisem i z KUQE.
Tak.
I kurwa tyle wiem. Czekajcie, a skąd wy kurwa przyszliście, ORTIS?
Skąd przybiegł Janina?
A kurwa, ty mnie pytasz takie rzeczy, jak ja w grach w ogóle nie grałem <laughs> nigdy.
Ej, ale nie wiemy.
Nie wiem, no trzeba cokolwiek.
Cokolwiek! Cokolwiek! <laughs> Nic się nie stało. Wszystko, przecież nie wypadłeś.
Dobra, i teraz mapa, ktoś wentuje?
Kurwa.
Spokojnie, kurwa.
Czekaj, czekaj, ja pogadam z wentami. Halo!
Słyszysz głosy jakieś?
Jest tu kto? Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie.
Dawaj.
Czy wy też doszliście do tych samych konkluzji? Wiecie, kto to jest? Ja uważam, że to jest kurwa ORTIS, bo on stał przy reaktorze i nic nie zrobił.
Ej, KUQE idzie z Ortisem!
Patrz, patrz, patrz!
O kurwa mać!
Dobra!
Mówiłem! Kamera byliśmy w trójkę.
Ale poczekaj, kiedy?
Bo mówię ci, że po sabotażu. Wote kukę, wote kukę, wote kukę.
Multi, nie krzycz, daj mi powiedzieć.
Czekaj, bo ten dostał padaczki, Multi, spokojnie, kurwa, bo cię pierdolę zaraz!
On cię zagada, on cię zagada! On cię zagada!
Uspokój się, kurwa!
On cię zagada!
Uspokój się! Okej.
Jest! Dobra, wotujemy od razu tego drugiego.
Czyli ORTIS, tak, ORTIS.
Ale to kiedy? To on mnie...
Czyli ORTIS.
Ale to bez sensu w takim razie, czemu on wtedy mnie nie zabił?
No co kurwa, gasisz światło?
No i co, nie
No dobra, poczekajmy. Ale nie rozumiem, dlaczego wtedy mnie w takim razie nie zabił?
No bo jesteś impostorem i nie możesz się zabić. Nie spierdol tego Pitrucha, błagam.
Teraz mnie?
Jakie mamy alibi na Multiego poza tamtym?
Tak, jeżeli... Powiem tak, ja bym powiedział, że multi będzie.
Nie no błagam, nie troluj gierki,
Dlatego możecie
Nie, najpierw
kurwa.
śmiało zostawić.
ORTIS!
Przecież...
Jeżeli teraz wyrzucicie mnie faktycznie, to głosujcie na Multiego w następnej.
Błagam!
Nice!
Jest, kurwa!
Ładnie! Dobrze multi wykminił.
Mogliśmy o
No.
Co?
przekonacie jakoś. Jakoś
O!
No to...
musicie mnie przekonać o was to.
Dobra,
Myślałem, że sobie w twarz to wcierasz.
Przepraszam, skrzydłem. O!
Dobra.
Postur na plaści.
Teraz to będzie multi, jak chuj.
Dobra, co się stało?
Czyżby to była moja ta?
Się nie odzywa?
Czyżby to była moja...
<laughs> Patrz na niego.
Moja przepowiednia, że to będzie multi?
Dobra, no spójrzcie na niego.
Halo.
Mi się rozładowały rozładowały mi się pady, poczekajcie chwilę.
Nic się nie wydarzyło, no przecież widziałeś coś, ja nic nie widziałem.
Co, ale co? O czym ty mówisz?
No, no.
Bateria mi wypadła, kurwa.
Nic, no bateria mu wypadła, dajcie mu
Ta, okej.
A i wtedy misk...
spokój, no.
A, i to był
Serio mówię.
Bateria mu...
misklik!
Co jest to?
Generalnie, że jak powiem, był taki czerwony i biegłem, ale zniknął w tajemniczych okolicznościach. No, nieźle.
Wychodzę po prostu z taska i widzę Janinę <laughs> i Bladiego i dwa ciała obok nich i słyszę tylko ha, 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 ha.
No błagam cię! Cisza!
Janina, ja ci wierzę!
Cisza!
Ja ci wierzę, Janina.
Cisza!
Proszę cię, multi!
Na pokój!
Zagłosuj któregoś, proszę cię, kur...
Nie. Jest! Co się odjebało?
O bogowie!
Słuchajcie, to była najdziwniejsza runda. Zagrajmy jeszcze raz.
Słychać mnie czy nie słychać?
Tak,
Tak!
Słychać!
witam.
Cześć.
Cześć, właśnie kończyliśmy, cześć.
Siema, przyszedłem, właśnie skończyliśmy.
Serio?
Tak.
Aha. Ja siedziałem w wencie i zobaczyłem, że BLADII wbiega i chciałem double killa zajebać i w tym momencie wbiegł ORTIS i go zajebałem niechcący.
To nie tak, że oni się w sumie dali ten? Dali wygrać?
No właśnie chyba nie! On nie wiedział do końca.
A może nie wiedział?
Ja nie wiedziałem.
Dzięki koledzy, lubię was, dam wam sobie.
Okro cię zabije teraz.
Aha.
Ej, ale oni zrobią to drugie w drugim miejscu?
O, naprawiliście to już?
C!
No ja pierdolę, no!
Nie! <laughs>
Oho.
Diable, chcę usłyszeć twoją wersję.
Sytuacja była taka, wchodzę sobie do admina i patrzę, o zielony jest, ja nie dowidzę do końca, patrzę, się ma zielony, I patrzę, on nie żyje.
Zapierdolę go.
On nie żyje, serio.
A to było zanim wbiłeś mu nóż w plecy?
Patrzę, nie żyje. Nie, ja się zastanawiałem, jak go zreportować. Ja nie wiedziałem.
Na obronę Diablesa, nie wiem, czy słyszeliście, ale ja słyszałem Wenta na przykład, kurwa.
Ale jest dwójka impostorów, on był sam. Skip?
Nie, to on, to on.
To Diables? Czemu
No nie ja!
Kurwa, Blady, przestań się kurwa śmiać na sekundę!
Trzymaj się, Diables!
Przepraszam, to będzie się szeptem śmiać.
Mówiłem.
Co? Diables wszedł na pierwszą gierkę, już dostał klika.
Aż mi go trochę szkoda, przepraszam.
No szkoda.
Kogo nie było obok nas?
Dobra, kogo nie było koło nas?
Ja byłem, widzieliście mnie, że naprawiłem.
Ja byłem, widziałem Multi był?
Tak, Multi był.
Kto jeszcze był?
Anteriasa nie było.
Właśnie.
A gdzie on teraz Polas, kurwa, ty? A tu stoisz.
Właśnie, Anterias?
Na pompce teraz. Ja też mogę pójść zrobić, zaufajcie mi, chodźcie. Patrzcie, Nic nie róbcie.
trochę.
Ale metagame!
No.
Kurwa, niezłego taska odpaliłeś, Anterias, powiem ci.
Pomocy! Pomocy!
Co jest?
Co?
Spokój się.
Co jest?
Ja go pilnuję, chronię mu dupę, a on, że chce go zabić. No nienormalny jest, spokój się. Nie, nie mówiłem tak.
Okej, Dobra, jesteś safe jak na razie, okej.
Nie mówiłem tak.
Nieźle, nieźle.
Ale Bladi, tamta runda to była piątka normalnie.
Tak, to była
się, kurwa.
Ja w ogóle na pasku może byłem.
O! What?
Co jest, ej?
PITRUCHA, Janina albo ktoś jeszcze zajebał kurwa Multiego.
Ja z przodu biegłem.
Dawid biegł na samym tyle, a kiedy padł
To nie byłem ja, przysięgam wam, kurwa, to był PITRUCHA jak chuj. Cześć, PITRUCHA.
Cześć.
O, zajebali cię.
Ta, PITRUCHA mnie zajebał,
No to przynajmniej teraz go powinni zwołtować, bo wiedzą, że to nie ty, bo było...
No, wiem, no.
Kurwa, stary, jak on to wykeruje, to mnie popierdoli, nie? Ja pierdolę! On to wygra! On go zabije!
Pietrucha, a ty masz jakiegoś taska?
Ja pierdolę!
Koniec.
Ja pierdolę, ja...
Nie, ORTIS, ty chuju.
Przepraszam! No przestań, było 50-50. Powiedziałeś, że my jesteśmy czyści, a was jebać. No to ja miałem zareagować. Przepraszam, nic personalnego.
Nie no,
ale spokojnie, oni wiedzą, że to jest PITRUCHA. Oni wiedzą, bo powiedzieliśmy, że to jest albo ty, albo PITRUCHA.
Oby tak.
O, jest, mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Nice, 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 kur... Jak to się robi? To tak powoli trzyma ręką? Sorry.
Tak, powoli.
Tak powoli? Ja Co ty tak krzyczysz, kurna? Z daleka słyszę, jak drze się, co się dzieje, kurwa?
Panowie, błagam, nie róbcie mi tego.
Nie, spokojnie. Kurwa.
Dawidek, ale się rusza.
Patrzę, czy ktoś wentuje.
Ty co jest?
Nie, normalnie. Anteriasa nie ma!
Nie!
Aha, o kurwa mać!
To nie ja, to nie ja, to nie ja, to ja!
No i z powrotem znowu!
Weźcie, zabijajcie jak ludzie, a nie te sabotaże tylko.
Naciskam. Być.
Diables był sam i był w kamerumie i nie da rady nacisnąć wajchy.
No mów.
No to Diables.
No nie!
Wiesz, kto to jest?
To.
Ty.
Ja?
Tak, wydaje mi się, że musimy skipnąć i zrobić taski, no przecież to ile tam zostało? Jeden task?
Tak, jasne. Aha, pomarańczowy na mnie zagłosował, co jest kurwa?
Co ty robisz, Diable? Tej wajchy na radę przycisnąć? Przyciągnąć?
No ale nie mogę, patrz.
No jak nie możesz? Klikasz trigger i przesuwasz w dół, no.
Nie mogę.
Ej, chodź ze mną do ten...
Gdzie?
Górny, do weaponsów.
Po co?
Tam questa.
Cześć ORTIS. Co?
Nie, bo tak śmiesznie biegaliście ze sobą.
Poszedłem nacisnąć przycisk, a tam w drzwiach różowe ciało.
O kurwa!
Ani razu jego nie widziałem.
Kogo?
Ciebie.
Przecież naprawiałem przy tobie ten, kurwa, tlen.
Tak, on naprawiał potem
Mówię, że robiłem tlen, pamiętasz?
Bo mówiłeś bardzo głośno, mówiłeś tak: kurwa, ta wajchak, parę razy muszę to zrobić, parę razy muszę to zrobić.
No bo nie wiedziałem.
Tak jakbyś chciał, żebym uwierzył, że próbuję zrobić tego taska.
Czyli jak Diables miał problem z wajchą, to też pewnie nie mógł kurwić impostorem, tak?
Że znam Bladiego nie od dziś. To jest
Diables jest znany z tego, że ma problem z wajchą i to jest straszna choroba.
Jeden pad mi się rozładował, który służy mi do chodzenia. Więc mogę stać tylko.
Cześć Legion. Cześć Legion.
No,
Kurwa!
Wiedziałem!
Witam, już jestem. Kto mnie woła?